Vamos, do windy.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Czy zdążyliśmy, Bug? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Może postaraj się być chociaż miła?
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania. Lokal 1237. Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora.
To ty?
Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Spróbuj zhakować drzwi.
Macie mało czasu.
Możesz je obejść sam?
Dyskretnie. Wi, to ona? Spóźniliśmy się?
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zetatechu. Taniej załatwiane na lewo. To nie ona. Szukamy dalej.
Przed nami, uważaj. Załatw go po cichu. Nie nerwowo, bo nas zobaczą. <laughs> Niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił. Kroczek Kroczku.
Uważajcie! Nadchodzi kolejna dostawa ciał, zbliżają się.
Kosiarze. I uważaj, idą. Poczekaj na okazję i zdejmuj ich jednego po drugim. Pendejos. Jest ich więcej. Może lepiej przeczekajmy to. Zdejmij jednego, tylko po cichu. Bierz tego, który stoi najbliżej. Jesteś na widoku. Pierdolcie się!
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z kosiarzy. Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać swoje dziewczyny pod ostrzałem.
Strzelaj, Vi!
Racja.
Jak mu łepek odskoczył!
Ostrożnie, Vi, dostałeś!
Brak ruchu na sensorach. Wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Ja pierdolę. To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda. Bardzo źle.
Wpinam się. Sandra Dorset, ID 570442, platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdźcie jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Czy to bezpieczne? Może po prostu ją wynieśmy?
Musisz sprawdzić biomonitor. Jeżeli zablokowali odczyt, a dziewczyna ma krwotok wewnętrzny, to ugotujesz ją na dobre.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to 180 sekund.
Trauma jest w drodze, będą tu za jakieś 3 minuty.
Twój pakiet premium pokrywa 90% kosztów przewidzianych zabiegów.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją!
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łap, mano!
Chyba zadziałało.
Wynieś ją. Tylko ostrożnie. Weź ją na taras. Szybko.
Pozostań na miejscu! Wykonuj polecenia! Stań przy wejściu! Stań przy wejściu! Odłóż pacjentkę na ziemię! 5 kroków do tyłu! TT-133 do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki NC570442. Trwa podawanie stymulantów. Dopamina 70 mg, noradrenalina 110 mg, fibryna 800 mg.
Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Dobra robota, chłopaki. Ja też znikam, widzimy się później.
Słuchaj, Mano, sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci. Ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Co jest? Przerwa na siku? Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczony.
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
I jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Oczywiście, że jest cała i zdrowa. Tak jak się umawialiśmy.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciał raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia.
Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną NCPD. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy. Szybko, ja prowadzę.
You don't believe in no fate. Every day digging the grave.